Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Astrofonu, w którym odpowiadam na Wasze astronomiczne pytania, moi drodzy. I tak będzie też w tym odcinku, ale zaczynamy tradycyjnie od ciekawego komentarza. Księżyc jest ważniejszy od Słońca, bo świeci w nocy, kiedy jest ciemno, a Słońce świeci dzień, kiedy jest i tak jasno. O kurczę, to brzmi dosłownie tak bezsensownie jak istnienie pewnego urzędu. Piszcie w komentarzach, o który chodzi. Czy zgodnie z dzisiejszym stanem wiedzy potrafimy wytwarzać sztuczną grawitację i jakby to wyglądało? Wirujący pierścień? Grawitacja, mój drogi, to pewna właściwość fizyczna, która charakteryzuje przestrzeń wokół jakiejś masy. Grawitacja sprawia, że obiekty posiadające masę oddziałują na siebie nawzajem. No i grawitacja to jedno z czterech podstawowych oddziaływań w przyrodzie. No i niestety wytworzenie grawitacji jest możliwe tylko poprzez zgromadzenie odpowiedniej masy. Przynajmniej na razie się nam wydaje, że tak właśnie jest. Nie ma na ten moment możliwości ominięcia tej niedogodności, natomiast grawitacja, oddziałując na czasoprzestrzeń, zagina ją niczym ciężka kula taką membranę z elastycznego materiału. Widzieliście ten eksperyment na pewno wielokrotnie. A to z kolei sprawia, że obiekty, które są w ruchu poprzez tę zakrzywioną czasoprzestrzeń, odczuwają obecność innych sił. No i Isaac Newton już pokazał, jak wygląda ilościowo siła wzajemnego oddziaływania na siebie takich obiektów, które masę posiadają. Przy wysokich masach i dodatkowo wielkich różnicach tych mas opisuje się właściwość przestrzeni wokół wielkiej masy jako pole grawitacyjne o natężeniu zależnym od tej masy, no i zależnym też od odległości, no bo im bardziej się od czegoś oddalamy, tym ten przyciąganie jego po prostu maleje. Kiedy w takim polu znajdzie się inna masa, doznaje działania owej siły, która jest zwyczajnie równa iloczynowi tej masy i natężenia pola grawitacyjnego. I to ostatnie możemy zmierzyć i często nazywamy, moi drodzy, przyspieszeniem grawitacyjnym. W przypadku Ziemi wynosi ono 9,81 metra na sekundę do kwadratu. No i oczywiście musimy pamiętać, że taka sama siła jak na małe ciało, na przykład na nas w polu grawitacyjnym Ziemi, działa też na samą Ziemię, ale w kierunku przeciwnym. Tylko że Ziemia jest tak wielką, masywną kulą, że ta siła nie wywołuje żadnego mierzalnego skutku, zaś nas zwyczajnie przyciąga ku centrum Ziemi. Czyli my też teoretycznie Ziemię przyciągamy z taką samą prędkością, ale nie robimy na niej żadnego wrażenia. No cóż, za mali w uszach jesteśmy. Siłę tę nazywamy ciężarem, moi drodzy, no i sam efekt istnienia ciężaru określamy jako ciążenie. No i teraz ciężar i ciążenie zależą od natężenia pola grawitacyjnego i wielkości zwanej masą, o której już wspominałem. Dla przykładu taka sama masa na Księżycu ma ciężar około 6 razy mniejszy, no bo natężenie pola grawitacyjnego jest tam około 6 razy mniejsze, grawitacja jest tam 6 razy słabsza. Jak już powiedziałem, ten rodzaj działania nazywamy ciążeniem i choć w głównej mierze bierze się z istnienia grawitacji, no to jednak wiemy, że siła obecna musi być zawsze, gdy ciało podlega ruchowi takiemu przyspieszonemu. No i taką zależność podał także Newton, jest znana jako druga zasada dynamiki. No dobra, nie wnikając za bardzo w szczegóły, bo jest nam to niepotrzebne. Generalnie ważne jest to, żebyśmy zrozumieli, że to pewne przyspieszenie, które możemy tutaj nadać, będzie dla nas nieodróżnialne od tego, Jak działa grawitacja. Jeżeli zamknęlibyśmy się w jakimś pojeździe kosmicznym, który nie posiadałby okien i odpalilibyśmy silniki, no to ta podłoga by nas dopychała cały czas po prostu. Na tyle, że czulibyśmy jakąś grawitację, jakieś ciążenie tak naprawdę w tym przypadku, nie grawitację. Byłoby to nie do odróżnienia z tą grawitacją, którą już wyjaśniłem, którą generuje ta masywna Ziemia. I to możemy wykorzystać. Czyli grawitacji sztucznej, no póki co nie możemy zasymulować, bo musielibyśmy w jakiś sposób manipulować grawitonami, a nawet nie wiemy, czy one istnieją. Grawitony to kwanty ewentualne grawitacje, jeżeli istnieją i czegoś takiego szuka się w kontekście kwantowej grawitacji. Natomiast, moi drodzy, możemy zasymulować efekt działania grawitacji, czyli ciążenie. No i są dwa przyspieszenia, które bierzemy tutaj pod uwagę. Liniowe i tak zwane dośrodkowe, które powstaje w ruchach krzywoliniowych, czyli właśnie w obrocie takiego pierścienia, który tutaj wspomniałeś. Efekt jednego czuć na przykład w jadącej do góry windzie, kiedy na początku ruchu podczas przyspieszania doznajemy działania tej dodatkowej siły ciążenia, no i tacy się dziwnie ciężcy stajemy, jak nam szybko ta winda do góry leci, zwłaszcza w dużych miastach, w jakichś biurowcach można w takiej windzie sobie to sprawdzić. Natomiast efekt przyspieszenia dośrodkowego czuć, gdy na przykład auto pokonuje zakręt. No i związana z tym siła działa na zewnątrz krzywizny ruchu, czyli jedziemy sobie prosto, auto skręca, ale my cały czas jesteśmy rozpędzeni w tym kierunku, więc wywala nas z fotela. W wielu wizjach stacji kosmicznych i pojazdów jest to wykorzystywane w postaci właśnie takich rotujących elementów i to działa dokładnie właśnie w ten sposób. Symulujemy grawitację poprzez ogarnięcie sobie tutaj tego po prostu ciążenia. I coś takiego jest możliwe, ale niestety niesie ze sobą wiele problemów, no chociażby takich, że musimy zrobić podłogę niejako na suficie takiego pierścienia, no bo będzie nas na zewnątrz próbowało wyrzucać, a po drugie tylko na tych obrzeżach będziemy mieli to ciążenie, a im bliżej centrum takiego koła, no to będziemy mieli oczywiście coraz bardziej stan nieważkości, aż w środku będziemy po prostu zwyczajnie sobie unosić się w powietrzu jak na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Druga rzecz to to, że tego typu konstrukcje są wciąż bardzo skomplikowane i no niestety dość awaryjne, relatywnie awaryjne, co w przestrzeni kosmicznej jest bardzo niepożądane i dlatego pewnie i przez koszta czegoś takiego póki co nie robi się tego typu elementów. Ale kto wie, może w najbliższej przyszłości coś takiego się pojawi, może jakaś prywatna firma z wizjonerem na czele? Czy możesz wytłumaczyć pojęcie świec standardowych? Chodzi mi o to, skąd wiemy, że dana gwiazda jest świecą, jak jest obliczana odległość do takiej gwiazdy, jaka jest żywotność takiego obiektu. Mój drogi, warto zacząć od tego, że w dawnych czasach jednostką jasności była zwykła świeca o masie 1/6 funta, która paliła się około 120 gramów na godzinę. No i stąd też nazwa tej współczesnej jednostki światłości, kandela, czyli zwyczajnie świeca. Kolejną ważną rzeczą jest wyjaśnienie, że jasność obiektów jest zależna od no właściwie kilku czynników. Przede wszystkim od rzeczywistej jasności, czyli to, jak mocno faktycznie świeci, Ale też od odległości. Dwa takie same źródła światła będą dla nas różnej jasności, zależnie od po prostu odległości, w jakiej się od nas znajdują. Im coś jest dalej, tym będzie się wydawało ciemniejsze. Pewną rolę odgrywa też ośrodek, który może obniżać poprzez na przykład absorpcję jasność tych źródeł. Natomiast żeby mówić o świecach standardowych w astronomii i kosmologii, musimy mieć absolutną wiedzę o fizyce i faktycznej jasności takich obiektów. No bo tylko wtedy na bazie obserwowalnej jasności możemy wnioskować o odległościach do tych obiektów, które chcemy tutaj sobie zmierzyć. W pomiarach odległości do pobliskich galaktyk Edwin Hubble użył jako świec standardowych pewnych charakterystycznych, pulsujących gwiazd zmiennych, które nazywane są cefeidami, od najbardziej charakterystycznej Delta Cephei, znajdującej się w gwiazdozbiorze Cefeusza, no stąd też nazwa. A dla gwiazd tych wyznaczono pewną zależność wiążącą ich taką rzeczywistą jasność, czyli to jak świecą naprawdę, z okresem pulsacji. I wystarczy zatem wyznaczyć okres tej zmienności i jasność na niebie, by wyznaczyć odległość. Podobny mechanizm, ale dla słabszych gwiazd działa w przypadku na przykład zmiennych typu RR Lyrae. Cefeidy i RR Lyrae mają bardzo długi okres użyteczności, no bo taka faza ewolucyjna trwać może nawet miliony lat, więc przez miliony lat możemy używać ich jako takich właśnie mierników latarni w przestrzeni kosmicznej, które pokazują nam odległości. Natomiast inaczej wygląda sytuacja z pomiarem odległości do bardzo odległych obiektów, na przykład do galaktyk. Tutaj jako świec standardowych używa się wybuchających gwiazd supernowych bardzo szczególnego typu, określonego jako 1A. No i teraz, żeby mieć taką właśnie supernową typu 1A, to potrzebujemy dwóch warunków. Wybuchająca gwiazda musi być na tyle jasna, by została zauważona w odległej galaktyce. No i tu akurat nie ma problemu, bo podczas wybuchu takiej supernowej, właściwie każdego typu, a w ciągu kilku dni uwalnia się więcej energii niż emituje reszta gwiazd w galaktyce, nawet kilkaset miliardów tych gwiazd. Natomiast drugim takim punktem, który musi tutaj wystąpić, to jest to, że wybuch powinien być za każdym razem tak samo energetyczny. No i to jest oczywiste na tle tego, co już tam wcześniej powiedzieliśmy, bo musimy mieć pewien standard, do którego się odnosimy. No i akurat supernowe typu 1A są zawsze takie same, co gwarantuje ten mechanizm wybuchu. Polega na tym, że biały karzeł znajdujący się w pobliżu innej gwiazdy, którą zazwyczaj jest czerwony olbrzym, odbiera od niej materię, zrywa ją z jej zewnętrznych warstw i tak długo, aż przekroczy masę 1,44 masy Słońca. No i to nazywane jest oczywiście granicą Chandrasekhara. Co się wtedy dzieje? Po przekroczeniu tej magicznej granicy Chandrasekhara wzrost ciśnienia podnosi temperaturę w pobliżu środka gwiazdy. No i tam następuje zapłon reakcji termonuklearnych, ogarniając wkrótce całą tę naszą gwiazdę nieszczęsną. No i uwalnia się wówczas mnóstwo energii, a cała gwiazda gwałtownie eksploduje. I warunki wybuchu sprawiają, że zawsze jest taki sam. No i w tym jednak przypadku trzeba się spieszyć, bo jasność takiej supernowej niestety po kilku tygodniach spada na tyle, że przestaje być widoczna.
Kącik heretyka. Po pierwsze, sami jesteśmy kosmitami. Po drugie, ludzie nie pochodzą z Ziemi, a jesteśmy zlepkiem innych ras z innych galaktyk i tak dalej. Po trzecie, na Ziemi mieszkają inne cywilizacje, niektóre niewidoczne dla nas. Jesteśmy na trzecim poziomie gęstości, oni na wyższych. Ci widoczni są pod wodą i głęboko pod ziemią. Zobaczcie kanał Tajemnicy. Poczytajcie kilka książek, na przykład Misja, Gwiezdne Dzieci i tak dalej. Nauka oszukuje nas od zawsze. Cała historia świata jest zakłamana wraz z religią. Pozdro! Zawsze mnie zastanawiało, jaki cel mają te elity, kosmici i wszyscy, żeby wmówić nam, że mieszkamy na przykład na okrągłej ziemi i na płaskiej. Żebyśmy tam masowo nie uciekali. Nie rozumiem tego. Natomiast po co? Wyobraźcie sobie ten spisek. Miliardy ludzi, którzy są uwikłani w to, żebyśmy my wierzyli w okrągłą ziemię, a nie w płaską, taką jaką jest naprawdę. I mam takie wrażenie, że gdybyśmy już wszyscy w to uwierzyli, ta ostatnia osoba powiedziałaby tak, tak, Ziemia jest płaska, to wtedy oni wyskoczyliby z ukrytą kamerą i po prostu się z nas śmiali, no bo nie widzę innego powodu. Ktoś dostaje pieniądze za to, że my wierzymy w kulistą Ziemię? Jeżeli ja i Kamil wierzymy w kulistą Ziemię, to ktoś dostaje grube dolary? A gdybyśmy już wierzyli w płaską, to musi je oddać, zapłacić. Jaki jest mechanizm? Piszcie w komentarzach. Kącik heretyka. A propos dzisiejszego kącika heretyka i tego, że wszyscy kłamią, mamy dla was oczywiście astrosuchar. Co ma wspólnego administracja z kosmosem? Układy i układziki. <laughs> Jest sucho straszliwie, dlatego już kończę. Subujcie nasz kanał, widzimy się w kolejnym Astrofonie. Trzymajcie się i pamiętajcie, astrofaza dla głodnych kosmosu. Ledwo to powiedziałem, tak sucho było. Idę się napić.